To tutaj przy tej zmianie pasa, pasa ruchu było za mało, nie było widoczne, nie popatrzyłaś się w martwą strefę. Po, zaraz po wykonaniu manewru należy natychmiast wyłączyć kierunkowskaz. Jechała, w tym momencie popełniłaś błąd, jechałaś za długo na włączonym kierunkowskazie. Proszę, zmienimy pas na prawy. Mhm. Zmienimy, proszę, zmienimy pas na prawy i proszę zawrócić na pierwszym możliwym skrzyżowaniu. Lusterko wsteczne zawsze kontrolujemy, ponieważ są trudne warunki drogowe. Musisz kontrolować, co się również dzieje z tyłu. W tej chwili znajdujemy się po prawej stronie, jest to galeria Arkady i próbujemy na pierwszym możliwym skrzyżowaniu zawrócić. Wszystkich Państwa prosimy, zapraszamy do obejrzenia tych filmów na... Mhm. Jedziemy w... Mhm.